Siema, ja jestem MrMinBox i jest ze mną Dres Żółwik.
Dres Żółwik, siemanko.
A to jest mapa parkour w TeeWorldsie.
O mnie ladży. Nie wiem czemu.
Czekaj, uratujemy kolesia.
To jest Dead Race. O, ale mam lagi, lol. Czemu mam lagi?
Dobra, gramy?
Tak, ej, ale mam ścinki.
Dobra, weź mnie nie.
Dobra. Jak jedziesz, ty pinesie?
No, jedziesz pierwszy. No idź pierwszy. <laughs> Hey, help me. Sorki, już na początku mnie wykitował. Dobra.
Ty, ja mam lagi, wiesz?
Oj.
Ja mam lagi, mi laguje, nie mogę skakać. O fuck. Ale serio, a mnie laguje co chwilę, nie wiem o co loto.
Poczekaj za mną.
Czekaj, jaki mam ping? Ty to masz ping dopiero. Czemu to zrobiłeś? Czemu to zrobiłeś?
<laughs> Nie laguje.
O Jezu.
Ej, chcę się złapać. No.
No.
Bez jaj.
Z jajami. <laughs> Ale ścinki, no ej.
Ej, no bo przez nagrywanie mam takie.
Nie nagrywam. Ja nie mam z nagrywaniem, ja po prostu mnie ścina. Nie nagrywam, najwyżej nie będę nagrywał. O. Bo muszę ci jakoś pomóc, nie?
No nie musisz.
Muszę cię ten... Od początku tutaj uczyłem dziewczynę jedną z jakoś tam z Ameryki chyba. Nie pamiętam, flaga jakaś dziwna była. To chyba nie z Ameryki. Ten całą mapę nie mogła przejść i pomagałem. Ja bym cię wyciągnął. O Jezu. A mogę trollować?
Jak?
Jak jedziesz, ty pinesie.
No zamknij się z tym.
Dobra, sorry. Ja bym tak odcinek nazwał, no bez jaj.
<laughs> Odcinek no bez jaj.
Ale nie bez jaj, tylko że jak jedziesz... <laughs>
A możesz tak nie nazywać odcinków?
Ale ja nie nagrywam. Ale inny odcinek.
No dobrze, bo ja nagrywam.
Jak jedziesz.
No jedź, no człowieku! Idź.
Dobrze. Bym ci pomógł. No patrz już. No.
Odsuń się, tak mi pomożesz.
<laughs> Jak jedziesz.
Ja nie jadę.
<laughs> Jak skaczesz.
No ty pinesie jeden.
O nie, tylko nie pinaj się. Jak skoczysz. Pines.
Nawet nie wiesz, gdzie to było.
Wiem, bo dzisiaj sprawdzę, wpisałem na YouTubie, jak jedziesz ty pinesie.
Gdzie było?
W Killerów 2 czy coś takiego.
No.
Jakaś ta... Ktoś tam się ten rowerem wpierdolił pod koła. I było, jak jedziesz ty pinesie.
No.
<laughs> A nie wiem skąd to pines żeś wziął.
To było jakieś penisie, nie? <laughs> Ja sobie wziąłem pinesie.
Jak jedziesz ty pinesie. No patrz. No bez jaj.
No z jajami. Dobra, dzięki.
Skacz dalej. Złapię cię. Utrudnię ci. No bez jaj.
No z jajami.
Czekaj, ja cię złapię. O jest.
No!
No mówiłem, że cię złapię. Dobra.
Nie, dzięki.
Czekaj, ja ci pomogę, ja ci pomogę.
Nie, spadaj stąd.
Dobrze. Jak jedziesz. <laughs> O jest.
Ogarnij się, pinesie.
To ja tak Minus, jak będę nagrywał, to nazwę taki odcinek, jak idziesz w pinesie.
Jak zabijesz, ty pinesie.
<laughs>
Jak zombiaczysz.
Kur... No bez jaj.
No z jajami.
Czekaj, ja pierwszy, czekaj tam. <laughs>
Ale żeś mnie!
Kurde. Ale nie, bo ja cię chciałem tam wrzucić, wiesz gdzie. A idź.
Najlepiej mi pomożesz mi nie pomagając.
O, dzięki.
No widzisz, bym tam już był przecież. No, wciągnij mnie.
<laughs>
No teraz to żeś zrobił po prostu. No nie, dobra, jestem. Ogarnij się, bo zaraz...
Dobra, skacz. No, pinesie. <laughs>
<laughs>
Jeszcze małe trollololo nikomu nie zaszkodziło.
No człowieku, ogarnij się.
No co, ja stoję w miejscu. <laughs> Dobra.
O nie. No, bez jaj.
Ja!
Wiesz, jaki ja miałem rekord tutaj? A ty wiesz, bo ty w tej grałeś.
No wiem, 11 sekund. Nie, minut.
A teraz już jest...
Ja miałem 11 sekund, więc widzisz. No.
No, jak jedziesz ty pinesie. Ale to jest dzisiaj normalnie tekst dnia. Światowy Dzień Kota, co ci to mówi? Dobra, nie poruszajmy tych tematów w filmie.
Ech. Zostaw siebie i swoją dziewczynę dla siebie.
To chyba twoje. <laughs>
Nie, bo to
To jest twoja familia.
familia, twoja dziewczyna.
Czy chciałbyś, kurde? <laughs>
Wiesz, ja to na YouTube wrzucę?
No ty dziadu, ty.
<laughs>
Chciałbyś, kurde.
Nie, ja to wrzucę, człowieku.
Nie, usuń to.
No tak, no przecież po co ja to nagrywam? No żeby to wrzucić, nie?
Ale nie, jak jedziesz ty pinesie? A dlaczego chcesz mi to zrobić?
Bo jesteś dziadem. <clears throat>
O ci kurde. Troll.
Pinesie. Dobra, nie trolujemy, dawaj.
Dobra.
Patrz, ile gościu przeszedł.
No.
Jak ja weszłem, to gościu miał 4 minuty.
Światowy Dzień Kota. No bez jaj.
No z jajami.
Jak jedziesz ty pinesie?
<clears throat>
Ja bym tego odcinek nazwał na twoim miejscu.
No to ty byś tak nazwał na moim, ale ja tak odcinku swoich nie nazywam, więc na moim odcinku nie będziesz jeździł, ty pinesie.
Dzięki.
Mógłbyś iść dalej, bo nie mogę tam skoczyć.
Tak. No kurwa! Pinesie! <laughs> Nie, dobra. Nie wpadłem pod pociąg.
Gdzie?
Niczym Chin. Nieważne.
Nie poruszaj tego niku.
Tak, to jest pan H, pan C, o. Pan C. Projekt.
Pan na S.
Pan na C.
Pan na C. Czemu mówisz na niego panna?
Ty dobrze wiesz dlaczego. <laughs> Pines. No bo on był takim pines.
Co ty masz z tym pinesem? Brakuje ci go?
<laughs> Nie. No bez jaj.
Dobra, idę dalej, powiedzieć, żebym szedł dalej.
Tak, idź dalej.
Nie oglądam się za siebie.
Tak, idź dalej, bo po prostu
Elo. No kurde.
twoje elo z pierwszego odcinka podbija internet.
Tak, wszędzie to jest. Na każdej stronie. Wszędzie na... Właśnie polecam stronę żółwie.net.
Nie ma.
Bardzo jest taka strona żółwie.net. Zolwie.net. Jakbym ten linku do linka nie znajdziecie, bo MrMinBox.
Tak, i dlaczego ty tak lubisz te żółwie?
Cicho. Nieważne. Nie, wytnij to.
Dwuminowy żółw?
Ta, skopał dupę policji. Tak.
No nie, bo będę musiał cenzurować.
Tego nie było słychać.
Bo będzie, że hejtujesz policję.
Demoralizujemy młodzież. Ja nie, ja? Ale nie, serio to nie, to jest tylko taki żart, nie?
No nie.
To jest parodia piosenki takiej głupiej trochę. Co leci codziennie u nas na WF-ie.
<laughs> Dokładnie.
Ta. A jak tam Angola spisywałeś?
Niestety więcej szczegółów nie możemy zdradzić na temat tej piosenki,
Tak.
bo prawa autorskie.
Cytat można zawsze. Może być cytat jedynie według polskiego prawa, jakiś tam ilusekundowy cytat może jedynie być zawarty w filmie. Jakby było, nie wiem, jakbyś to puścił w materiale, to by ci to zablokowali.
No wiem.
No, tak tylko przypominam.
Jeszcze by dali mi ostrzeżenie, a trzy ostrzeżenia i nie masz konta.
No. Panna C. <laughs> Miała...
Miała.
<laughs>
Panna.
Panna C. Panna J. Lord. Piord.
Nie wyzywaj piorda. Piorda.
Nie, Piord chciał, żebym mu paczkę modów Neo Minecrafta zrobił. Ja tą paczkę...
Nie pójdziesz na komputerze.
Nie no, nie przesadzajmy, będzie miał z...
Dobra, to tak, u mnie to będzie koniec pierwszego partu.
Nie, nie, nie. Jeszcze trochę.
Koniec pierwszego. Nie.
On i młotek.
Nie. Mówię ci, to będzie u mnie już koniec, nie?
To cześć.
No, cześć.